Siemaneczko moi drodzy widzowie, witam was bardzo, ale to bardzo, bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Kacper, witam was w... No właśnie, witam was w karierze York City na moim kanale. Na czym ma polegać kariera tą jakże silną drużyną? Pisaliście kiedyś tam wcześniej, dużo osób mnie pytało, czemu nie zrobię kariery i czy jak już zrobię, to czy zrobię Barceloną, czy zrobię Realem, czy zrobię P S G, czy zrobię kimś tam innym. Pomyślałem sobie, zagram sobie York City. Dlaczego? Ponieważ to jest już tradycja, że w każdej Fifie, co, yy, co mam Fifę, to po prostu gram York City. To już tak chyba od dwa tysiące dwunastego, trzynastego bodajże roku, od FIFA dwanaście trzynaście jakoś tak się to zaczęło. Zaczęła się ta moja miłość do grania York City, dlatego że ta drużyna jest w najniższej klasie rozgrywkowej w Fifie, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o ligę angielską. No i zawsze moim zadaniem i celem było wyjść do B P L, zdobyć B P L i wygrać Ligę Mistrzów. W tym roku jest o tyle łatwiej, że Ligę Mistrzów można wygrać, będąc w drugiej lidze angielskiej, ponieważ gdy wygra się Ligę Europy, można już być bezpośrednio w Lidze Mistrzów. Nie można, ba, jest się nawet w pierwszym koszyku. Okej. Zaczynamy. Od czego tutaj mam zacząć? Jeżeli, wiadomo, jeżeli ma być seria, to nie może być seria bez jakichś tam zasad. Przecież to po co nagrywać karierę? Można by sobie było tylko popatrzeć. A ja mam dla was coś specjalnego. Postanowiłem, że rozegram pięć sezonów e, York City. Mam przez te pięć sezonów za cele wygrać B P L, Ligę Mistrzów, Ligę Europy, F A Cup, e, Puchar Anglii, Super Puchar Anglii, e, czyli tą tarczę dobroczynności, jakoś tak się to nazywa, e, Super Puchar Europy, Klubowe Mistrzostwo Świata. Na poziomie legendarnym. Za chwilę zresztą przejdziemy i pokażę wam, to może ja będę mówił, będę wam pokazywał, e, że jest to wszystko na poziomie e, legendarnym rozgrywane. O co tutaj chodzi? Dlaczego nie po niższe ligi? Jak już widzicie, macie legendarny. Dlaczego nie po niższe ligi? Nie, nie mam tutaj za celu ich wygrania. Ponieważ ja mam tylko dostać się do pierwszej ligi i wygrać B P L. Chcę zostać mistrzem Anglii, a nie podmistrzem tam mniejszych kategorii. Poza tym, jeżeli w przeciągu tych pięciu sezonów nie wygram tych wszystkich pucharów, to jest dla mnie kara, do której przejdziemy za chwilę, żeby było śmieszniej. Ale lecimy dalej. Na czym to ma polegać? Jeżeli ja do trzeciego sezonu nie będę, nie wykaraskam się z, tam dajmy, trzeciej ligi, po trzecim sezonie, no w czwartym sezonie, wykaraskam się z tej trzeciej ligi, to już seria się kończy. Jeżeli sezon skończę dalej, po trzecim sezonie skończę w, dalej w tej trzeciej lidze, seria się kończy, ja muszę odbębnić karę, muszę wam ją pokazać. Jak to będzie polegać? Będzie pięć meczy na odcinek, nie będzie to pełen skrót, że najciekawsze okazje. Będą to tylko gole yy, z każdego meczu. Żeby to był w miarę taki skrót, a i też żeby odcinek nie trwał długo, ponieważ będą to odcinki, gdzie będzie pięć, a nawet więcej meczy, jeżeli będą puchary. Kolejna sprawa to kara. Jaka jest dla mnie przewidziana kara? Otóż tak myślałem, żeby było boles-, boleśniej i żeby tak troszeczkę mnie motywowało do tej gry, to kara będzie następująca. W koszulce Realu Madryt nagram dla was pod koniec ostatniego odcinka, będzie nagrany. W koszulce Realu Madryt, jak wiecie, jestem kibicem Barcelony, będę musiał odśpiewać hymn Realu, co jest dla mnie bardzo wielką pogardą dla mojej osoby. Yy, ponieważ nie, ka- nie karćcie mnie za to teraz w komentarzach, nie piszcie, że jestem tam coś tam. Ja po prostu od dziecka lubię Barcelonę i do tego mam, yy, do nich mam właśnie sentyment, dlatego śpiewanie yy, hymnu Realu w koszulce tejże jest po prostu dla mnie tak troszeczkę, dla mnie takim, taką ujmą. Okej. Okay. Co wam jeszcze chciałem na ten temat powiedzieć? Cała seria chcę, aby się zakończyła w końcem sierpnia. Jakoś tak. Będą to, będzie to po pięć odcinków, także myślę, że znaczy po pięć meczy na odcinek, także myślę, że seria powinna się zmieścić w pięćdziesięciu odsłonach. No i co? To by było na tyle. Ja was zapraszam już w następnym odcinku na pierwsze mecze, a transfery przeprowadzę sam i oczywiście odniosę się do nich już w pierwszym odcinku tej serii. A jeżeli wam się spodobało i chcecie, żeby ta seria się pojawiła na kanale, to zostawcie łapeczkę w górę, napiszcie w komentarzu, czy pomysł na karę wam się podoba. No i oczywiście subskrybujcie kanał, bo jest was już prawie dwa tysiące, a dla mnie to jest naprawdę wielki zaszczyt mieć aż tak wielką widownię, a chciałbym, żeby was było jeszcze więcej. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, do usłyszenia na moim kanale. Cześć!